Czekaj, ja go za... Ja ją zagadam.
Excuse me, it's your only suitcase?
Okej, thank you.
Suitcase!
Ty, ja już ją zagadałem, teraz jesteśmy tu.
Ona mówiła o sutkach jakiś zboczona jedna.
Ty nie szepcz przy niej, bo sobie od razu pomyślisz, że coś kombinujemy. I co? Skąd oni się wzięli, pingo dupia, z czeskiego porno?
Ze Szczecina. Czy to jest państwa jedyna walizka? Obawiam się, że będę musiała do niej zajrzeć.
Ona jest z Polski.
Czy ty ją chcesz przekupić?
Nie wiem. Pilota z hotelu se buchnąłem.
Żeś pilota buchnął.
No co no, leżały to se wziąłem, no. Stało się coś, no jeden pilot zginął. No a w czasie wojny więcej zginęło.
Święta prawda.
Boże, co to za ohyda?
<laughs> Znalazła swoją bieliznę jakąś.
Czy ja tu widzę barana?
I twoje zdjęcie.
Czy państwo próbują przewieźć żywe zwierzę?
I, i jakie żywe zwierzę, przecież to jest pluszak.
Pluszak? Przecież to się rusza.
No, no bo to jest taki pluszak na baterię.
Na baterię?
Mhm.
A gdzie się wsadza tą baterię?
No. O, tu jest taki otwór.
I co to robi, jak się włoży tą baterię?
Na pewno duże oczy.
Ale proszę pana, przecież to wygląda jak żywe.
Ojej, to wygląda jak żywe, bo, bo, bo to jest takie japońskie cacko, taka zabawka interakcyjna, interaktywna. Jak się jej zadaje pytania i się ją nadusi, to ona udziela odpowiedzi i gada.